Siemano widzowie, witam bardzo serdecznie, kolejny odcinek na moim kanale, ja jestem Szczypson i jest ze mną dzisiaj moja młodsza siostra. Dzień dobry, dzień dobry.
Witam, witam. Ja jestem mega ciekawa, co będziemy robić.
No już ci mówię, słuchajcie widzowie, w ten piątek otworzyliśmy nową edycję trybu One Block i jest to moim zdaniem najlepsza edycja, jaka będzie totalnie na tym serwerze, w sensie jaka była, a mam nadzieję, że nie będzie to najlepsza z wszystkich, które kiedykolwiek będą. Ogólnie ta edycja jest troszkę wyjątkowa, ponieważ tutaj odbyła się pewna wojna szefów. Jak widzisz, mam na sobie pewien kask.
Okej.
Podoba ci się ten kask?
No, w miarę.
W miarę. No i dobrze, że tylko w miarę, ponieważ to nie jest mój kask, to jest kask Dave'a. Ogólnie mega brzydki, mega, mega taki, no mega słaby jest ten kask ogólnie.
No, nie pasuje do ciebie ogólnie.
No mega, do Dave'a też do nikogo ogólnie nie pasuje. Ogólnie wszyscy w nim wyglądają średnio. <laughs> Ale jest drugi hełm, mój, którego ja jeszcze nie mam, muszę go też wydropić i tak dalej. I cały ten tryb tutaj jest oparty na tym, że po prostu no gramy one blocka i tak dalej, ale przy okazji możemy dropić właśnie kamyki, za które możemy wymieniać na klucze, a te klucze możemy wymieniać na ten, jak to się nazywa? Na skrzynki, <laughs> na skrzynki. W sensie klucze możemy otwierać po prostu, nie umiem się wysłowić. Kluczami możemy otwierać skrzynki do właśnie, no, tą moją skrzynkę i skrzynkę Dave'a. Dobra, chodź, pokażę ci, gdzie to jest w ogóle po prostu.
Dobra.
Chodź tutaj za mną, musimy sobie wylecieć na dół. Ja mam akurat ten hełm mi daje powolne opadanie.
Ej, ty ma... Aha, no dobra.
No, spokojnie, spokojnie, chodź.
Już się wystraszyłam.
Chodź tutaj. Patrz, tutaj są dwie skrzynki, skrzynka Szczypsona i skrzynka Dave'a. I to właśnie między tymi dwiema skrzynkami jest tutaj, prawda, pojedynek, wielki pojedynek. Tu jakiś gość ma klatę Dave'a już, co jest grane? Tu jest mój, dobra, mój kask, patrz, tu jest ktoś, kto ma mój kask i wygląda w nim o wiele lepiej niż ja w tym od Dave'a.
Gdzie, gdzie, gdzie?
No kakao, kakao, no o wiele fajniejszy jest ten, no.
Ten niebieski? To lepszy jest o wiele.
To pewnie, że jest lepszy. To jest w ogóle bez zastanowienia, można tak powiedzieć, że jest lepszy. No i tutaj są ogólnie skrzynki. Dzisiaj sobie otworzymy trochę skrzynek, widzowie. Coś tutaj, prawda? A jak to wygląda? Bo tu jest licznik, patrz. Skrzynek Dave'a zostało otwartych 143, a moich zostało otwartych 122, więc no ja troszkę jestem w tyle, więc będziemy musieli troszkę nadgonić. Dzisiaj może troszkę moich skrzynek otworzymy. No ale widzowie, wy też musicie nam pomóc koniecznie, więc grajcie, zbierajcie te kamyki, albo jeżeli ktoś chce sobie kupić, to kupujcie i pamiętajcie zawsze tylko i wyłącznie moją skrzynkę. Nigdy Dave'a. Dave'a proszę nie kupować, bo musimy wygrać, bo uwaga, jest o dobra, muszę to powiedzieć. Jest bardzo ważna sytuacja. Tutaj gramy o coś już, nie gramy o byle co, ponieważ osoba, która pod koniec edycji będzie miała więcej kupionych skrzynek, w sensie więcej otwartych skrzynek, nawet nie tylko kupionych, ale po prostu otwartych skrzynek, ta osoba wygrywa, uwaga, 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 wygrywa przycisk drugiej osoby.
Uuu.
Czyli jeżeli ja przegram, muszę oddać Dave'owi mój przycisk z YouTube'a za 100 koła.
Co?
No, <laughs> więc widzowie, proszę, widzowie, musicie mi pomóc, nie chcę się pozbywać mojego przycisku.
Co ty gadasz?
Proszę, to jest pamiątka moja, to jest moje trofeum za ciężką pracę, tak jest, i potrzebuję waszej pomocy, żebyśmy odebrali to Dave'owi. Więc otwierajcie moje skrzynki, mam nadzieję, że jak będziecie je otwierać, to będą wam fajne rzeczy dropić, a ja przy okazji wygram i obiecuję wam, że jak dostanę przycisk od Dave'a, to zrobię super odcinek o tym, że mu go odbieram, nie? I zrobimy tak, żeby go jak najbardziej zdenerwować, że <laughs> mam ten przycisk. Dobra, słuchaj, w pierwszej kolejności załóżmy sobie po prostu Wyspę, ty sobie załóż swoją, bo jakby w poprzedniej edycji mieliśmy razem wyspę, ale tutaj chciałbym, żebyś miała swoją po prostu, żebyś mogła sobie na niej grać i robić, co tam będziesz sobie chciała, żeby to była twoja decyzja.
Dobra. Mhm.
Więc napisz sobie is, spacja i po prostu create, create, i w ten sposób założysz swoją, prawda, cudowną is, spacja,
Okej. Jak to było? Okej.
create, create.
Okej.
Tak, okej. I tworzysz i enter.
I...
Okej, ja się do ciebie tepnę.
Dobrze, stworzyłam.
TP Tosia, pyk, dobra. Teraz wpisz is, wpisz is i close.
Takie malutkie. Okej.
C L O S E.
Le.
Ale ze spacją, ze spacją, ze spacją. Ja tu, widzowie, widzę na drugim ekranie, co moja siostra wpisuje.
A, dobrze.
Is close. Dobra, close i w ten sposób przez, nie, close, przez O, nie close, tylko close.
To jest 2E? O, dobra.
Close, dobra, okej. No i enter.
Dobrze.
O, wywaliłaś mnie stamtąd. No i ja wtedy teraz sobie muszę wpisać moją komendę is admin bypass i w ten sposób mogę tam być mimo wszystko. Dobra. I to jest twoja wyspa, na której będziesz mogła sobie działać.
Ale super.
Ogólnie wytłumaczę ci, jak to działa potem jeszcze tak dokładnie, ale widzowie, pod ukośnikiem biomy mamy coś takiego jak właśnie biomy. Teraz już OneBlock się nie update'uje sam, tylko teraz to jest tak, że trzeba sobie go samemu zupgrade'ować. I to jest fajne, ponieważ możecie wybrać, na którym poziomie chcecie być. I teraz im jesteście dalej, tym lepiej i nie utkniecie za długo na jednym poziomie. Wiecie, o co chodzi. Bardzo fajnie. Ogólnie tu robicie tak, wchodzicie sobie w to, ja już mam odblokowane trochę. I jak chcecie odblokować sobie nowy poziom, na przykład tu zaczynacie od tego poziomu, chcecie odblokować ten poziom, to tutaj, jak widzicie, koszt tego to są punkty ulepszenia, czyli 16 punktów ulepszenia. Trzeba kliknąć prawym, żeby kliknąć, nie? Znaczy lewym przyciskiem, żeby kupić, a prawym, żeby zobaczyć drop na tym poziomie. Więc ja kliknąłem prawym i mi nie działa. Dlaczego mi nie działa? A, bo ja, dobra, bo ja już to mam kupione, musimy wejść tu i kliknąć sobie tutaj. Też mi to nie działa. Ej, dobra, będę musiał zgłosić taki. A, bo tutaj widać, czekajcie. Tutaj widać te dropy na konkretnym poziomie. Dobra, widzicie to. Czyli tutaj nie powinno być w ogóle napisane, że prawym przyciskiem myszy. Tylko po prostu najeżdżacie sobie tutaj i widzicie, jaką macie szansę na dany item, żeby sobie go po prostu wydropić. No i po prostu kupujecie, nie? Jak macie te punkty ulepszenia. A punkty ulepszenia zdobywacie w taki sposób, że wpisujecie sobie... Nie, idziecie sobie na spawna, dobra, muszę sobie przypomnieć. I tutaj macie punkty ulepszenia. Wchodzicie tutaj i możecie te bloki, które wykopiecie z jednego bloku, wymieniać na punkty ulepszenia, a później te punkty ulepszenia wymieniać na ulepszenie swojej wyspy. To jest mega fajne, mega mi się to podoba, a ty, Tosia, w tym momencie możesz sobie ustawić, bo tam ciągle u ciebie pada deszcz. Czekaj,
Tak, pada.
TP Tosia.
Ale jak spadnę, to nic się nie stanie, co nie?
Nie, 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 spokojnie, możesz swobodnie spać.
Dobrze.
Dobra, wpisz is, spacja, albo is po prostu wpisz. Dobra, i teraz wejdź sobie w ustawienia wyspy i ustaw sobie, żeby ci nie padał tutaj deszcz, bo jest ciężko. No dobrze, Tosia, w takim razie czyń honory i rozwal pierwszy blok na swoim, prawda, one bloku.
Dobrze, dobrze.
Uwaga, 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 uwaga i pyk! O, no i to też mi się działo, wypadało poza.
O nie.
<laughs> <laughs> Więc nie jest łatwo, nie jest łatwo, abym wręcz powiedział, że jest ciężko.
Trzeba blisko być.
Znowu wypadają, no dobra. Ogólnie będziesz mogła rozwijać sobie tutaj tego swojego one blocka i będziesz mogła sobie tutaj grać. Jestem ciekaw, jak ty tutaj to rozwiniesz.
I co mi to daje?
Co ci to da, nie, że rozwijesz, to możesz go zbudować, możesz tutaj zrobić, co tylko chcesz, tak?
Ej.
A ja tutaj na przykład będę mógł do ciebie przychodzić i patrzeć sobie, co tutaj robisz. No, ale słuchaj, teraz ja bym chciał zrobić totalnie co innego. Ja bym chciał, żebyśmy teraz poszli na spawna i żebyś otworzyła troszkę, no jakiś może mystery boxik, może jakaś skrzyneczka, może coś tutaj ten teges.
No dobrze.
Idziemy sobie troszkę powydawać pieniążków. Dobra, Tosia, zapraszam w takim razie tutaj do Mystery Boxa. Już mega skrzynki i super skrzynki chyba nie będziemy tutaj otwierać po prostu.
Idę.
Lepiej jest otworzyć tego Mystery Boxa, jak się da, więc ja tutaj, uwaga, wpisuję premium i otwieramy sobie tak, one block, skrzynka i tutaj mamy Mystery Box. I teraz uwaga, ile ty byś tych Mystery Boxów mogła otworzyć? No dobra, tak otwórz z 3 Mystery Boxy, myślę, że będzie git, jak otworzysz. 3 Mystery Boxy, pyk!
A co tam może być na przykład?
Let's go! No, co może być w Mystery Boxie? Już ci mówię. Możesz wydropić, no i to jest mega fajne, możesz wydropić łopaty czarodzieja, możesz wydropić siekierę czarodzieja, możesz wydropić kilof czarodzieja, albo laskę czarodzieja, a do tego pełno różnych innych rzeczy, ale te cztery rzeczy są totalnie najlepsze, no albo beacona po prostu na wyspę, żeby mieć jedno z bogatszych. Dobra, robię tak, wchodzę w twój ekwipunek, wrzucam ci do ekwipunku Mystery Boxy. Proszę cię bardzo, pojawiły ci się w ekwipunku Mystery Boxy, gdzie ty jesteś?
Okej. Mam.
Gdzie ty jesteś?
Tu, czekaj, bo ja też tutaj jest tak dużo osób.
O tu, dobra, no.
Chodź tu.
Dobra, dobra. I teraz sobie po prostu klikając możesz otwierać, nie? I po prostu mów, co ci wypada.
Dobra.
No.
Okej.
Dobra, dostałaś spawner, dostałaś spawner.
Jakiś bless. Nie wiem, co to jest.
Widzę, że dostałaś spawn.
Czy to jest fajne?
Nie, to jest średnie, to jest średnie, to jest średnie.
No.
Dobra, otwórz jeszcze jeden. Okej, dostałaś minionka, minionek, dobra.
O! Ale to też jest chyba jakieś takie... Niekoniecznie.
O, też słabe. I trzecie?
<gasps> Co?
Wow, dobra, dostałaś siekierę! Dostałaś siekierę czarodzieja, ale masz farta! Co jest grane? Dobra, mega mocne, mega mocne, mega mocne.
Ej, dobra, gdzie ty jesteś?
No ja, chodź, wyjdź stamtąd, ja tutaj jestem przed tymi mystery boxami. Już wybiegłem.
Okej.
Chodź, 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 chodź.
Ale fakt, ale...
Ej, dobra, mega mocne, nie? Że ci się to udało zrobić. Dobra, chodź, chodź tu, idziemy sobie pootwierać trochę skrzynek tutaj, bo musisz jeszcze otworzyć te skrzynki. Bo tam już dobry drop poszedł. Tutaj co prawda nie możesz wydropić tego. Nie możesz wydropić tej siekiery, ale tutaj możesz wydropić laskę czarodzieja chociaż przynajmniej, więc to jest...
Okej.
A to jest ta sama laska, która jest tam, więc jakby warto ją też otwierać. Dobra, słuchaj, robimy tak, ja też zakupię ci te klucze, żebyś mogła sobie pootwierać. Dajmy tutaj skrzynka, klucz Szczypsona i myślę, że tych kluczy jak otworzysz sobie... No 10, dam ci 10 do otworzenia, niech będzie, 10 kluczy do otworzenia, proszę cię bardzo. I zobaczymy, co ci tutaj wypadnie ciekawego. Imsi, Tosia, pyk, dostałaś klucze do ekwipunku, zobacz sobie to, jak to wygląda no i teraz podchodzisz do tej skrzynki po prostu i możesz sobie kliknąć tą skrzynkę i otwiera ci się wtedy.
Dobra, mam. Czekaj, czekaj.
Tylko ja nie wiem, co ty wydropisz, <laughs> patrzę na drugi ekran. No w tą skrzynkę.
Tu? W tą skrzynkę kliknąć?
Dobra, spawner wydropiłaś. Dobra, wydropiłaś już kolejne wydropiłaś ten. Jejku, jaki tu jest młyn. Nic nie widzę.
Ja też.
Dobra, wiesz co zrobimy? Zrobimy inaczej. Ja dam ekran z Discorda po prostu, żeby widzowie widzieli, co ty robisz. Dobra, mam teraz widok z ekranu mojej siostry, więc widzimy, jak ona sobie gra. Otworzyłaś już dwa klucze i teraz klikasz sobie tym kluczem <coughs> w tą skrzynkę znowu, no klikaj. Okej, dostałeś kolejny spawner. No dobra, póki co lipa, ale może jakiś fragment zbroi ci się uda.
Okej. Dobra, jeszcze raz.
Dobra, co teraz? Chyba znowu dostałaś coś, jakieś chyba te jajka.
No nie wiem, jakieś takie nic ciekawego chyba.
Dobra, kolejne. Albo dostałaś kasę, kasę dostajesz, na czacie jest napisane.
Okej.
Dobra, no dawaj następne. Okej.
Czekaj, bo tutaj mi tyle ludzi stoi.
Dobra, dostałaś 5 super kluczy. Fajnie, będziesz sobie mogła otworzyć.
No, czekaj, dobra, nie mogę tego kliknąć, dobra, no.
O, kolejne 5 super kluczy. Dobra, dobra i uwaga. Co to? Nie, czekaj, co ty dostałeś teraz?
Co?
A nie, 100 milionów dostałeś, dobra, już.
Ale to dobrze, czy to źle właśnie?
No dobrze. Jest git. Dobra, teraz dostałaś znowu 100 milionów. Dobra, dostajesz strasznie dużo kasy, ale nie dostajesz ten.
O ja cię znowu?
I co teraz dostałaś? Squid Spawner dostałeś znowu. No nie, takie słabe rzeczy dosyć.
Tak.
No dobra, trudno.
Dobra, już nie mam.
Już nie masz, no. No dobra, no wydropiło ci takie dosyć średnie rzeczy, ale nie jest źle. Dobra, wiesz co, idź na swoją wyspę po prostu. Wpisz is.
Okej.
I po prostu sobie i enter. I w to jabłko kliknij. Dobra, okej, ja do ciebie lecę. Dobra, jesteśmy u ciebie na wyspie. I teraz tak, czekaj, ja sobie zrobię tak. Zabiorę ze swojego ekwipunku ten kilof, chcę zobaczyć, jak on wygląda. Uwaga, widzowie, pokazuję wam, jak to wygląda. Pyk!
Fajny jest.
Jo, nie, dobra, mega fajny jest ten kilof, nie? On tak dobrze wygląda, znaczy kilof, siekiera to jest akurat.
A ty masz coś takiego?
Ja mam laskę czarodzieja mam.
O, ale laska jak wygląda.
Udało mi się. Laska też jest fajna, ale ogólnie wszystko fituje mega do mojego stroju, więc jak ktoś będzie miał cały mój secik i to, no to naprawdę będzie miał mega mocno. Dobra, oddaję ci to w takim razie, proszę cię bardzo. Masz i możesz sobie tutaj rozwijać swoją wyspę. No i tak naprawdę tyle, tak naprawdę tyle. To teraz musisz po prostu grać, rozwijać sobie to wszystko i tutaj wykorzystywać to, żeby sobie rozbudować od zewnątrz.
Oczywiście.
I na przykład mogę ci pomóc, czekaj, ja pomogę ci w ten sposób, że wezmę to, wezmę to i wezmę tak. Pyk, kupię tyle tego, wyłączę sobie flya i pomogę ci tutaj zrobić po prostu taką platformę, żebyś miała po prostu, żeby ci itemy nie wypadały poza, bo mi też tak wypadały, ciężko było. Dobra, tak, tutaj, okej.
A ile ty już swoją wyspę masz?
No ja dzisiaj ją założyłem, bo dzisiaj live'a miałem i na live'ie zakładałem wyspę.
O, arbuzyka mam.
No i bardzo fajnie, że masz arbuzika. Ja tutaj zrobię ci szybko crafting początkowy. Masz drewno jakieś?
Dobrze.
Rzuć mi drewno.
Mam tylko jeden taki.
Dobra, dobra, no to ja w takim razie...
A, mam jeszcze taki ciemny.
No to daj.
Ojej, to ci nie wyrzuciłam, dobrze.
To nie, ale to masz, ja nie chcę tego. Dobra, i ciemne, dobra, i zrobię ci jeszcze skrzynkę, odłożę ci tu itemy, bo ja tutaj mam jakieś twoje i lepiej, żeby... Znaczy twoje, mam jakieś itemy, których po prostu nie potrzebuję, to masz, ci je oddam. Masz to, masz to, masz to, masz to i masz to.
Dziękuję za twoją dobroć.
Tu, proszę bardzo. O, i minionek rolnik też. I masz trochę arbuzów. Proszę cię bardzo, dobra. To zostawiam tobie i zostawiam cię tutaj, proszę bardzo, graj sobie, baw się dobrze, a wy widzowie również wbijajcie na serwer kidowice.pl, bawcie się dobrze, rozwijajcie swoje wyspy i pamiętajcie, kupujcie tylko i wyłącznie moją skrzynkę.